Siemano, witajcie, ja jestem Adamovsky i w dzisiejszym odcinku będę chciał zrobić nasz domek dla zwierząt. Będzie on tylko dla nas i dzisiaj zrobimy właśnie mieszkanie dla konia oraz dla Mietka, dla mojego pieska. Więc przed startem proszę Was o pozostawienie łapki w górę pod tym filmem, suba z dzwoneczkiem, jeśli nie subskrybujesz, to zostaw tego suba, aby stał się ten przycisk czerwony, szary. Zostawcie również dzwoneczek, aby Wam powiadomienia przychodziły o nowych filmach. A 80% Was właśnie ogląda moje filmy, a nie subskrybuje. Więc subskrybuj, nic Cię to nie kosztuje, a mnie to bardzo do działania motywuje. Więc dobra, ogólnie tak jak będę wspominał przy każdym odcinku już, będę nagrywał daily filmy do niedzieli. A w ostatnim odcinku udało nam się tak udekorować nasz dom, że tutaj zbudowaliśmy biblioteczkę, tutaj właśnie schody, latarenki, oświetliliśmy teren i zrobiliśmy strych. Na szczęście tu żadnych nie ma tych mobów, więc jednak nie będę musiała dalej oświecać. Ale dobra, dzisiaj będziemy robić domek, to jest moja klapa, o kurde. Weźmy sobie tą, dobra, siekierkę. I w przyszłości będę musiał sobie zrobić właśnie enchanting table, ale to nie dzisiaj. I jeszcze będziemy musieli sobie stół porobić, wiecie. Ale dobra, dziś najpierw się musimy przespać. Ok, więc przesypiamy noc i zaraz się zaczniemy budować naszą budę oraz zagrodę właśnie, dobra. Przed startem jeszcze chciałbym sobie pomyśleć, gdzie by to mogło być. Myślałem tutaj, żeby gdzieś tu właśnie, tu gdzie stoję. Czy tu jest jakiś w ogóle mob? Bo słyszę zombiaka. Dobra, nieważne, nie wiem. Słyszę zombiaka, ale trudno. Tutaj gdzieś zrobimy może budę. Chyba że tu. Tu będzie lepszy pomysł chyba. Tu będzie lepszy pomysł. O Boże, ile creeperów. Czekajcie, nie mam w ekwipunku wyciągniętego miecza. O Boże, bo creeper jest za mną. Dobra. Cyk. No nie. Nie! Dobra, trudno. Przynajmniej mi... Ej, nie. W sumie to dobrze, bo przynajmniej teren wyrównają. Właśnie chciałem sobie też teren wyrównać. To sobie dajmy tu. Zjemy sobie z chabąszczaka i zaczniemy już wyrównywać teren, żebyśmy mogli sobie budę zrobić obok mojego domu. Dobra, trochę dużo może tego być, to tego nie ukrywam. O, węgiel w ogóle, to sobie teraz zbierzemy. Tylko będę musiał sobie iść po inny kilof, bo ja mam z jedwabnym dotykiem i mi się całą rudę weźmie od razu, a nie. Nie wierzę! O kurde, bo mi koń ucieknie.
Nie wierzę, co tu się stało. Ile tych creeperów to w ogóle może być? I do domu by mi jeszcze weszli, dobra. Kurde, ile tego mogło tam być? Weźmy sobie to. I zamknijmy drzwi, żeby nam koń nie uciekł. Dobra, mamy węgiel nasz, ale w sumie trochę też wyrównał, no. Też nie będę mu miał za złe. Dobra, jest tak. To możemy sobie wykopać. Może być właśnie jedwabnym dotykiem. Bo budę chyba zrobię z kamienia, ale takiego wypolerowanego, czy jakoś tak. Tego dirta możemy wykopać. Zaraz pójdziemy po drugi ten kilof, żebyśmy mogli sobie normalnie ten węgiel wykopać. Dobra, to tu będzie ta buda. Byśmy musieli tego troszeczkę właśnie wykopać. To gdzieś myślę tyle. Tyle będzie musiało iść, więc to sobie wykopiemy. No i widzimy się za chwileczkę. W ogóle to myślałem, żeby jakiś stawik zrobić, czy coś w tym stylu, bo jest fajne miejsce, żeby właśnie jakieś oczko wodne zrobić, czy coś w tym stylu. Ale na razie robimy to, co teraz i nie będę myślał o przyszłości, to się jeszcze okaże. A teraz właśnie tego dirta sobie kopiemy i no zaraz zaczniemy już budowę. Tylko jeszcze będę musiał się dowiedzieć, jak się robi wypolerowany kamień. No ale no na razie to właśnie sobie wykopiemy tego dirta. I zróbmy tak. Trochę sztuczne to będzie, no ale już trudno. Kurde, co ja zrobiłem? Nie wiem. Pyk, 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 dobra. No, czyli tak nam będzie to fajnie wyglądało. Cyk, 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 cyk. Tu sobie wykopiemy. Dobra, łopatę już mam na użyciu, więc trudno. Weźmy sobie to, zakryjmy. To wykopmy. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. I na tym miejscu damy dirta. I fajnie to wygląda. Fajnie, fajnie, fajnie. Dobrze to wygląda, tylko jeszcze tutaj bym sobie mógł tutaj ogarnąć, bo też mi to trochę dom zasypia po części. Ale chyba zbyt dużo kopania tu nie powinno być. O, no dokładnie, więc tu już ostatni rząd, dwa rządki tylko, więc nie ma tutaj żadnego problemu. Natomiast muszę sobie ogarnąć szybko jak ten. Po prostu dirta. Wygląda to fajnie teraz i możemy iść w końcu tą budę wybudować. Tylko wezmę jeszcze ze sobą... Tu gdzieś wybudujemy. Wezmę jeszcze ze sobą ten kilof jakiś. Czy mamy? Nie jestem do końca pewien.
No nie mamy, no to no na razie to tak zostawmy. Mamy żelaza trochę, to sobie najwyżej żelazny zrobię. Żelazny, mamy żelazo. O, jest, dobra. To weźmy patyki oraz właśnie to patyki. O, mamy, dobra. To wejdźmy tu. Cyk. I cyk. Dobra, mamy kilof. Teraz idziemy sobie wykopać węgiel. I zaczniemy budowę naszego tutaj właśnie domu dla konika. Czy coś tu jest węgiel? Jest jeszcze węgiel. Więc kopmy. Cyk, cyk. Jeszcze coś tu może być? Czy już niezbyt? Chyba nie już, dobra. Dobra, o, jest tu jeszcze. Kurde, ślepy jestem. Jest tu jeszcze dużo tego, no. Cyk, cyk. Jeszcze? Dobra, koniec. No to jak koniec, to weźmy sobie bruk. Dajmy tu. O kurczę, kurde, przejechałem teraz. Dobra, i możemy teraz sobie dać dirta. I jest to fajnie. Ewentualnie mam problem teraz nad rozmyśleniem, jak zrobić wypolerowany kamień. Więc zobaczmy sobie tu. Wypolerowany kamień. Dioryt. Czernit? Nie ma. Andezyt. Andezyt. Ogarniemy sobie andezyt, więc pójdę poszukać tu gdzieś. Może gdzieś w jaskini będzie, bo często... O, właśnie tutaj na przykład. Andezyt to jest? Tak. No to kopiemy andezyt. I weźmiemy ze sobą właśnie go, aby zrobić te wypolerowane bloki, te wiecie. No to kopiemy. Ej, dużo tego nawet. Dużo! Nawet nie spodziewałem się, że tak dużo tego będzie. Tak to się spodziewałem. O, miedź, ale to mi nie będzie potrzebne. Łopata. Cyk, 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 cyk. O, węgiel jeszcze przy okazji mamy. To możemy sobie tym żelaznym wykopać. Cyk, cyk, cyk. Ej, dużo tego węgla. Bo właśnie o to chodzi, że jak ostatnim razem kopałem węgiel, albo żelazo, jakieś tam bloki na przykład takie znalezione, to wyglądało to na to jakby po prostu same złoże. I się zastanawiałem, czemu nie ma węgla. I się kapłem później, że mam właśnie No, ten kilof taki. Dobra, tu nie. Tutaj jest dalej andezyt. Kopiemy. Tu. Tu. Tu może gdzieś będzie. Nie ma. Ile w ogóle tego mamy? 26? Może wystarczy. O! Nie! Ja pierdzielę, wy nie wiecie, jaki zawał miałem. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Creeper. Muszę tam oświetlić chyba jeszcze bardziej. To jest nieprawdopodobne, że mi się ten... Ło! Dobra. To jest nieprawdopodobne, że właściwie ten... Mi się tam zrespiły moby w tym. Prawie... O, mamy łuk, ale chyba jakiś słaby. No, a, taki se. Dobra, to ten łuk wywalam. Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie idziemy już nigdy. A muszę jeszcze tu pooświetlać normalnie, bo to jest niewiarygodne. Chyba że mamy jeszcze tu, to mogę dać tu gdzieś. No. Jeszcze sobie pooświecamy trochę, że mam pochodnie tu. Dobra, to gdzieś tu. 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 No, gdzieś tak na podłodze. Chyba już git powinno być. A tu? Tu jeszcze można. Tu gdzieś. Tu gdzieś. Tu gdzieś. No i tu. W sumie tu też. Dobra, jest git. Mamy chatę poświetlaną. Teraz sobie zrobimy ten wypolerowany, polerowany. Tu, cyk, 4. No to zróbmy tyle, ile się da. 5 może? Albo więcej. To 6 zróbmy, trudno. Cyk. 24 mamy. Może być. Najpierw robimy budę, jakbyście chcieli wiedzieć. Budę najpierw robimy. Muszę iść do owiec. Zaopatrzyć się przede wszystkim w wełnę, bo chciałabym też zrobić dywanik dla pieska. Latarenkę byśmy sobie mogli zrobić, to na spokojnie. Dobra, ty wywalaj, okej. To gdzieś tu. Weźmy sobie to do ręki. Dobra. No i zacznijmy może odtąd.
Co? Co się stało? Może gdzieś taka? No. Ej! Kurde, chyba mi coś laguje lekko. Dobra, może zrobimy to w taki sposób, że gdzieś tak i tak. Nie, trochę większe by się to przydało. To zróbmy sobie to większe. Myślę, że dotąd. Tak, okej. Albo mniejsze lekko, lekko mniejsze. O, dotąd. Dobra, świetnie. Cyk, cyk, cyk. Dobra, i teraz zróbmy 3 na 3. O Boże, mi nie wystarczy tego. No to zróbmy tyle na razie. Musimy iść ten andezyt wykopać. Nie wiem, jak to się wymawia. Wybaczcie mi. Jest tu przecież! Kurde, nie zauważyłem tego. I tego dużo jest, widzowie. Dużo, dużo. Na pewno mi starczy na z 5 bloków. To weźmy. Ale jest tego więcej, jest tu jeszcze. I tyle? Zobaczymy. Mniej na pewno. Jak to się robiło? Tak? Tak chyba. Nie. Tak? To, dobra. To zróbmy gdzieś tak. No to 3. Ile? 12. Dobra, może być. Może to wystarczy, bo dach tylko będę jeszcze musiał zrobić, ale nie zrobię z tych właśnie bloków. Ej, dobra, to będzie duża buda. Raz, dwa, trzy. Dobra, to wykopiemy. Niech będzie to takie. Albo nie. Gdzieś by musiało być wejście jakieś. To tu będzie wejście. Zrobimy sobie na jeszcze jedną kratkę. Tak. I właśnie nie wiem, chyba to zrobimy na dwie kratki jednak. Bo na trzy to jednak za duże po części. Jeszcze tak będę chciał sobie zrobić. Nie, znaczy się to tak może być chyba. To może tak być, ale to właśnie wykopiemy sobie. Zobaczmy, jak to wygląda. Może być. Jest to fajne. Teraz sobie zrobimy dach. Z drzewa? Z drzewa zróbmy. To na przykład weźmy to. Albo mamy już w sumie. Zróbmy schody.
Gdzieś tak z 7. Może tu. Zróbmy jeszcze tu. Kurde, nie umiem wskoczyć na to. Czemu? O. Tak. I tak, okej. I teraz zróbmy sobie tak jak nasz domek, czyli daliśmy sobie tu. I zróbmy taki dach, jak ja mam, wiecie. Piesek to też ważne stworzenie. Okej, i mamy dach. W tym momencie zburzę to. Będę musiał zrobić ten. Wykopiemy tu. Idziemy robić wełnę. Zrobimy sobie teraz ten wełnę, albo odwrotnie zróbmy. Tego dirta może jednak tam dajmy i zrobimy dywany. W sumie zaoszczędzimy jednocześnie. Niech będzie na kolor niebieski. Więc idziemy zaraz owce i przy okazji może rozmnożymy. Pięknie. Dobra. Jezu, ja to mogłem po prostu shiftem zrobić, ja to tak długo matlam. Ale okej. Domek się wydaje całkiem okej. Tu mamy fajnie i tu mu dajmy właśnie te latarnie. Tu będzie gdzieś jedna. Tu będzie druga. Tu mu oświetlę z pochodni. Tu, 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 tu i tu. Tu sobie damy wszystko fajnie. I zrobimy sobie bramę. Więc ja się idę przespać i robimy dalej. Czy nożyce się tak robiło? O, tak się robiło, dobra. Mamy nożyce. Żelazo odkładamy. Damy się już do naszej wielkiej farmy, która jest dość duża już. Owiec trochę nam brakuje, ale to już walić. Weźmy sobie to. Pozbierajmy wełnę. Tu, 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 okej. Ciebie też. Dobra, ale <laughs> śmiesznie to wygląda. Śmiesznie wyglądają te owce. Mogę ciebie? Nie. Okej. W takim razie to owce mamy ogarnięte. Mamy 18 tego. Postanowiłem, że jednak zniszczymy sobie tego dirta i na to damy właściwie blok wełny. Niech będzie koloru białego, bo się fajnie to komponuje. Mamy coś takiego. Teraz możemy jak najszybciej wziąć bramę. Mamy gdzieś bramę, brama. Tu jest furtka, o. Weźmy naszego pieska.
Okej. Dobra, widzowie, jedynym problemem właściwie jest tego psa wziąć. Chodź tu. Mordo. Chodź tu. Dobra, idę cię popchać w takim razie, jak nie chcesz tam iść. Idę cię popchać do tej budy, gościu. Dobra, mamy cię. Elo, siedzisz w budzie. I zamykamy go. Dobra. A więc tym razem zrobiliśmy jedynie budę, ale innym razem zrobimy zagrodę dla konia. Gdyż ten odcinek i tak i siak będzie dość długi, więc z tego miejsca już wam dziękuję. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się. Do następnego odcinka i cześć!